Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test nowego Citroena C cztery w topowej wersji wyposażeniowej Shine i z najmocniejszą benzyną pod maską, to znaczy jeden dwa PureTech sto pięćdziesiąt pięć koni. Samochód jest mocno specyficzny z wyglądu, można powiedzieć, że jak na rasowego Citroena przystało, ale za to w porównaniu z innymi modelami tego producenta stał się on zdecydowanie bardziej rozsądny w środku. Między innymi te rzeczy pokażę w dalszej części filmu. Startujemy! Wspominany wygląd zewnętrzny nowego C cztery to obszar, który na pewno podzieli obserwatorów i jak na mój gust Francuzi jednak trochę przekombinowali, projektując ten model, chociaż przyznam, że na żywo, jak tak na spokojnie popatrzyłem na niego z różnych stron, to zaczął mi się on bardziej podobać niż tylko na podstawie zdjęć. Nie zmienia to jednak faktu, że projekt świateł z przodu i z tyłu jest dosyć dziwny i osobiście wolałbym, gdyby Citroen trzymał się bardziej tego, co pokazał na przykład w C pięć Aircross, bo tamten model też prezentuje się charakterystycznie, ale bardziej powiedzmy uniwersalnie ładnie. W C cztery za to żadnych zastrzeżeń nie mam do linii bocznej, bo chociaż mamy tutaj podniesiony tył łączący cechy suwa i coupe, to projektantom Citroena udało się uniknąć wrażenia ociężałości nadwozia, gdy patrzy się na nie z profilu. W testowanej wersji Shine osiemnastocalowe felgi aluminiowe o naprawdę ładnym kształcie oferowane są w standardzie, podobnie jak szare wstawki na zderzakach i progach, podczas gdy czerwony lakier perłowy oznacza wydatek trzy i pół tysiąca złotych. Większy rozsądek obecny we wnętrzu C cztery wynika z pojawienia się w nim fizycznego panelu klimatyzacji, a także nowego rozmieszczenia przycisków na kierownicy. Pod kątem wizualnym też jest tutaj trochę spokojniej niż w innych Citroenach, ale ja nie postrzegam tego jako problem, bo projekt deski rozdzielczej, a zwłaszcza konsoli centralnej, jest naprawdę przyjemny dla oka. Szkoda tylko, że nawet w najbogatszej wersji jest tutaj tak ponuro. Cennik prezentowanego modelu podzielony został na cztery półki wyposażeniowe i bazowy Life Pack dostać można za siedemdziesiąt cztery tysiące osiemset złotych z silnikiem jeden dwa PureTech sto koni i manualem. Na pokładzie otrzymuje się wtedy niezbędne minimum, bo manualną klimatyzację, elektrykę szyb i lusterek, dziesięciocalowy ekran systemu inforozrywki, który można połączyć ze smartfonem, czy pakiet systemów bezpieczeństwa, ale brak jest świateł L E D, jakichkolwiek asystentów parkowania, a felgi są stalowe i mają szesnaście cali. Znacznie rozsądniejsza jest moim zdaniem wyższa odmiana Feel z silnikiem jeden dwa sto trzydzieści koni za osiemdziesiąt siedem tysięcy sto złotych, która uzupełnia wymieniane wcześniej braki, a prezentowany egzemplarz w wersji Shine z silnikiem sto pięćdziesiąt pięć koni i automatem znajduje się na szczycie cennika benzynowego z kwotą sto jedenaście tysięcy pięćset złotych. Po doposażeniu w większość opcji dodatkowych, których nie ma zbyt dużo i które są raczej bajerami w stylu skóry na fotelach czy szyberdachu, prezentowane auto wycenione zostało na około sto dwadzieścia trzy tysiące złotych. Co coraz rzadsze w dzisiejszych czasach, nowe C cztery kupić można też z silnikiem diesla jeden pięć Blue H D I sto dziesięć lub sto trzydzieści koni, a także, co z kolei coraz częstsze, jako elektryka sto trzydzieści sześć koni, który w bazowej wersji Life Pack kosztuje od stu trzydziestu sześciu tysięcy czterystu złotych.
To, że obecny w testowanym egzemplarzu silnik jest najmocniejszą jednostką przewidzianą do C cztery, nie zmienia faktu, że wciąż jest to konstrukcja trzycylindrowa, w której łatwo można ten fakt odkryć, bo podczas przyspieszania obecny jest charakterystyczny dla trzycylindrowców dźwięk. jeden dwa PureTech generalnie nie jest najbardziej wygładzonym pod tym kątem silnikiem, ale za to dobrze radzi on sobie na niskich obrotach i nawet przyspieszając poniżej tysiąca pięciuset nie ma wibracji, a niezdrowy dźwięk jest na tyle dyskretny, że ja nie zwracałem na niego uwagi. Sprawia to, że brzmienie benzyny w testówce jest dla mnie ok, a obecny podczas wkręcania się na obroty warkot ma nawet swój urok i jedynie szorstkie odpalanie silnika z kręceniem rozrusznikiem przez system start-stop wypada słabo. Tak wygląda w tym aucie sprint od zera do setki. A tak przyspieszenie dziewięćdziesiąt sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Taka dynamika dla mnie była wystarczająca do jazdy również przy wyższych prędkościach, przy czym ogólnie C cztery z testowanym silnikiem sprawiał wrażenie auta trochę wolniejszego niż sugerowałaby czysta moc. Wpływał na to styl pracy skrzyni, czyli ośmiobiegowego automatu, po którym widać, że został zestrojony głównie z myślą o płynności pracy i faktycznie jakiegoś szarpania nie udało mi się w nim spowodować, nawet gdy mocno cisnąłem pedał gazu. Czasami jednak taki styl pracy skutkował opóźnieniem przy próbie wymuszenia kilkubiegowej redukcji, ale nie działo się tak zawsze i mnie nie przeszkadzało w aucie tego typu, bo takie zachowanie nie wpływało na bezpieczeństwo, przy czym gdybym myślał o C cztery dla siebie, to na pewno sprawdziłbym też wariant stutrzydziestokonny, ponieważ różnice względem stu pięćdziesięciu pięciu koni mogą być niewarte dopłaty. W temacie skrzyni jeszcze dopowiem, że jadąc normalnym tempem żadne opóźnienia nie miały miejsca i przekładnia w ogóle nie zwracała na siebie uwagi, również dzięki naturalnej reakcji na wciskanie gazu, to znaczy nie trzymała ona zbyt niskich obrotów i biegi redukowała wtedy, kiedy od niej tego oczekiwałem i odstępstwa od tego zdarzały się bardzo rzadko. Nie jestem za to fanem wybieraka, bo dźwignią go nie można nazwać do zmiany biegów. Aby zareagował, trzeba, no nie powiem, że długo, ale jednak zauważalnie wychylić go i przytrzymać w określonej krańcowej pozycji, co jest zrozumiałe, no bo słabo by było, gdyby te tryby się przez przypadek zmieniały, no ale fakt zostaje, że gdzieś na parkingach wymaga to więcej uwagi. Jeszcze tryb do tyłu jest sygnalizowany dźwiękiem bieg wsteczny, ale gdy jedziemy i przełączamy do przodu, to bez spojrzenia na te wskazania trudno się połapać, czy odpowiednio go wychyliliśmy, a jeśli się pomylimy, no to skutki mogą być opłakane, więc jakaś klasyczna dźwignia byłaby tutaj zdecydowanie wygodniejsza.
Jeśli chodzi o spalanie, to w Warszawie C cztery zużywałem przeciętnie siedem i pół litra na setkę, a podróżując po zwykłych drogach międzymiastowych z limitami pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, testowany Citroen palił średnio pięć litrów. Wyniki nieznacznie rosły na drogach szybkiego ruchu, gdzie uzyskiwałem około pięć i pół do sześciu litrów i gwałtowniejszy wzrost obecny był dopiero przy prędkościach autostradowych, bo wtedy spalanie oscylowało w okolicach siedmiu do siedmiu i pół litrów na setkę. Przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę hałas w kabinie był przyzwoicie kontrolowany, to znaczy naprawdę dobrze było od podwozia, ale szumy powietrza w okolicach słupków przez swój charakter były trochę odczuwalne, chociaż nie były zbyt głośne. Przyspieszając do stu czterdziestu kilometrów na godzinę od kół wciąż było bez zarzutu, ale odgłosy wiatru przybierały na sile do poziomu, gdzie już wyraźnie zwracały na siebie uwagę i wzrost ich natężenia mógłby być trochę mniejszy. Nowa organizacja przycisków na kierownicy poskutkowała eliminacją joysticka służącego do obsługi tempomatu. Przyciski za ten moduł odpowiadające przeniesione zostały na lewą stronę koła kierowniczego. Z prawej strony mamy przyciski odpowiadające za system audio oraz telefon. Bardzo rozsądnie jest to teraz pogrupowane, znacznie lepiej niż wcześniej. Obsługa komputera na elektronicznych zegarach pozostała jednak po staremu. Trzeba w klasyczny sposób dla Citroenów wciskać prawą manetkę, z kolei wciśnięcie lewej zmienia teraz aranżację zestawu wskaźników. Nie jest to jakieś mistrzostwo wygody, ale z tych funkcji w sumie rzadko się korzysta. Nowe zegary mają tylko pięć i pół cala i przyznam, że lepiej wypadają niż spodziewałem się, że będą. Znaczy nie jest to zdecydowanie propozycja dla osób, które poszukują dużej wartości informacyjnej, żeby tutaj była jakaś mapa wyświetlana czy coś w tym stylu. Tutaj mamy jedynie bardziej te elementarne rzeczy, no ale da się z tego bezproblemowo korzystać i też dzięki temu, że po bokach mamy dodatkowe oświetlenie, ono we wszystkich wersjach poza podstawową jest obecne, to te zegary nie wyglądają tak biednie, jakby wciśnięte na siłę, tylko bardzo fajnie się z całą resztą komponują. Fizyczny panel klimatyzacji wraca po wielu latach nieobecności i ma bardzo wygodną formę, są duże przyciski, duże pokrętła, też dobrze działające. Brakuje mi jedynie sygnalizacji intensywności nawiewu gdzieś bezpośrednio na pokrętle, a nie tylko na takiej malutkiej ikonce tutaj, no ale i tak nie będę narzekał. Jest to zdecydowanie wygodniejsze rozwiązanie niż jakieś menu w ekranie. System inforozrywki względem innych Citroenów pozostał taki sam, co oznacza, że jeśli ktoś chce powiedzmy sentymentalną podróż odbyć i pozmieniać sobie temperaturę przy jego pomocy, no to jest taka możliwość. Nie będzie mógł za to przełączać się po poszczególnych modułach przy pomocy dedykowanych przycisków, ponieważ ich nie ma. Zastąpione one zostały przyciskiem domowym, który służy do wyzwolenia menu głównego. Nie ma tutaj pomimo zwiększonej przekątnej ekranu, bardziej informacyjnego ekranu domowego, więc trzeba przeklikiwać się, co dzieje się szybko, więc nie jest to wielki problem, no ale trochę tego jednak brakuje, żeby mapa była na połówce, jakieś informacje systemu audio czy inne dane. Jeśli chodzi o przyjazność interfejsu, to ona też się nie zmieniła i dla mnie to zawsze był całkiem przyjemny system w użytkowaniu. Są dobrze pogrupowane menu, wszystko działa odpowiednio szybko, mamy też integrację ze smartfonami, więc jakieś odświeżenie, lepsze zagospodarowanie tego rosnącego ekranu by się tutaj przydało, no ale to, co dostajemy, i tak daje radę w codziennym użytkowaniu.
Pod ekranem w testowanym egzemplarzu znalazła się mata do indukcyjnego ładowania telefonu oraz jeden port U S B C i U S B A. Taki sam zestaw obecny jest z tyłu, jeśli chodzi o U S B i bardzo mi się takie podejście podoba, ponieważ obojętnie kto jaki ma sprzęt, jaki ma kabel, będzie mógł sobie tutaj spokojnie podładować co trzeba, bez konieczności stosowania przejściówek. Inni producenci wymuszający nieraz na przykład U S B C wszędzie powinni z Citroena brać przykład. Pochwalam też sposób sterowania ekranem przeziernym, który niestety jest na szybce, no ale jest w standardzie w wersjach Feel Pack oraz Shine, ponieważ służy do niego bardzo wygodny krzyżak po lewej stronie kierownicy, zmiana wysokości, chowanie tej dodatkowej szybki, pojawianie się jej znowu. Bardzo wygodnie jest to rozwiązane. Lusterka boczne w testówce nie są zbyt duże, ale i tak moim zdaniem wystarczające. Maska jest dobrze widoczna z perspektywy kierowcy, nie jest ona jakoś opadająca, też bardzo pochylona nie jest frontowa szyba, co skutkuje niezbyt długim podszybiem i ogólnie kształt przednich części nadwozia C cztery ułatwia, a nie utrudnia wjazd gdzieś tym samochodem przodem. Widoczność na boki jest dobra. Z tyłu po przekątnej mamy dodatkową szybkę, przez co słupek nie jest jakiś bardzo masywny, chociaż też do najmniejszych nie należy. Tylna szyba ma specyficzny kształt z tym dodatkowym rozdzieleniem, ale mnie ono nie ograniczało pola widzenia, jest na tyle cienkie. Tylna szyba jest nisko poprowadzona i też kończy się praktycznie równo wraz z nadwoziem. W ramach elektronicznego wsparcia w Shine w standardzie dostaje się czujniki parkowania przód-tył oraz kamerę cofania. Kamera ma dosyć kiepską rozdzielczość, ale za to dobrą dynamikę tonalną, więc i tak wszystko odpowiednio w niej widać. Mamy tutaj też widok z lotu ptaka, który jest symulowany, ponieważ kamera szerokokątna z tyłu rejestruje, co jest po bokach i później komputer na podstawie ruchu samochodu po prostu niejako rysuje, co powinno być z lewej i z prawej strony na ekranie. Mamy tutaj również widok przybliżony, przydatny przy jakimś bardziej precyzyjnym dojeżdżaniu do przeszkody. W trybie normalnym kamera, jak na mój gust, trochę zbyt fałszuje perspektywę na bokach, przez co obiekty wydają się być trochę bliżej niż są w rzeczywistości. Wymiary samochodu to czterysta trzydzieści sześć centymetrów długości i sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości i biorąc też pod uwagę kształty nadwozia, C cztery jeździło mi się po mieście bez większych problemów. Wrażenia poprawiał w tym modelu sposób pracy kierownicy, ponieważ jadąc wolno stawiała ona bardzo niewielki opór przypominający typowe mieszczuchy i chociaż reakcje auta na jej ruchy były już trochę bardziej dojrzałe i mniej bezpośrednie, to przez bardzo lekko obracającą się kierownicę i tak na parkingach żwawo mogłem wykonywać wszelkie manewry i szkoda jedynie, że promień skrętu samochodu jak na jego gabaryty jest całkiem spory. Wraz ze wzrostem prędkości układ kierowniczy zaczyna stawiać większy opór, przy czym wygładzenie reakcji pozostaje też na wyraźnym poziomie, co czyni z testowanego Citroena auto bardzo przewidywalne i płynne w prowadzeniu. Nie jest to model, który nawet stara się być sportowym i osoby poszukujące angażującego, ostrzejszego układu kierowniczego tutaj go nie znajdą, ale do takiej normalnej jazdy ta charakterystyka sprawdza się moim zdaniem bez zarzutu.
Widać, że wpływ na pracę układu kierowniczego ma też dopasowanie go do zawieszenia, które jest komfortowe w takim miękkim, bardziej bujanym stylu i skutkuje to pojawiającymi się przechyłami w zakrętach, do których ostre reakcje na ruchy kierownicą byłyby po prostu niewskazane. A tak C cztery podczas normalnej jazdy co prawda się trochę przechyla, ale nie na tyle, aby wpływało to na stabilność i jakoś zwracało uwagę. W testowanym modelu w zawieszeniu zastosowane zostały progresywne ograniczniki hydrauliczne, które mają sprawić, że auto będzie zachowywać się na drodze trochę jak poduszkowiec i przy wyższych prędkościach ten efekt aż taki dosłowny nie jest i nadwozie się trochę usztywnia, ale ogólny poziom wygody w Citroenie C cztery i tak oceniam bardzo wysoko, bo auto skutecznie i delikatnie wybiera nierówności, a jeśli doda się do tego miękkie i nadające się nawet w dłuższe trasy fotele, to z testówki miłośnicy klasycznego francuskiego podejścia do komfortu będą zadowoleni. Bardziej zaawansowane zawieszenie nie występuje w bazowej wersji Life Pack z silnikami benzynowymi, za to dosyć niska jak na auto tego typu i fajna moim zdaniem pozycja za kierownicą zawsze jest w tym modelu obecna. Na dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu C cztery składają się lampki w drzwiach, na tunelu środkowym, a także to, co już pokazywałem wcześniej, ale po zmroku wygląda to jeszcze bardziej efektownie, to znaczy wokół zegarów można sobie sterować jedynie intensywnością tego podświetlenia, nie można ruszać już barwy, która jest zawsze biała, tak samo zawsze białe są przyciski i przełączniki. Jedyne akcenty kolorystyczne znaleźć można na centralnym wyświetlaczu oraz na zegarach. Są one czerwone i taka kombinacja barw moim zdaniem tutaj fajnie współgra i chociaż nie ma tutaj jakiegoś bardzo zapadającego w pamięć wystroju świetlnego, to wszystko jest na swoim miejscu, jest ok. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma tutaj żadnych braków. Przednie światła w C cztery mają ciekawy wygląd z paskami do jazdy dziennej, tworzącymi łącznie kształt litery X. Poniżej mamy główne LEDowe światła, w sąsiedztwie których umieszczono też diodowe kierunkowskazy. Kierunki w lusterkach oparte są o tą samą technologię i również oryginalnie się prezentują. Z tyłu LEDy obecne są w światłach pozycyjnych, którym także uroku nie można odmówić i spójności przy okazji z przednią częścią nadwozia, ale niestety w kierunkowskazach znalazły się zwykłe, niepasujące do reszty żarówki. Nie zmienia to jednak faktu, że testowany Citroen przyciąga uwagę w ciemnościach i wygląda wtedy naprawdę dobrze. Światła w testówce oferują typowy poziom dla LEDów, co oznacza dobrą precyzję i moc świecenia. Nie ma w nich jednak żadnych zaawansowanych funkcji adaptacyjnych. System dostępu bezkluczykowego w C cztery oferowany jest od wersji Shine w standardzie. Pilot, który go obsługuje, jest jak na mój gust trochę zbyt pękaty, no i mógłby być lżejszy. Nie ma z tym dramatu, no ale gdyby go trochę odchudzić, no to byłoby z korzyścią dla tej konstrukcji. Za to nic nie ruszałbym, jeśli chodzi o materiały, ponieważ mamy tutaj wysokiej jakości chropowaty czarny plastik na większości powierzchni, praktyczny, ponieważ nie łapie zarysowań. Są też dekoracyjne, przyjemne dla oka srebrne wstawki. System działa tak, że gdy wykryje naszą obecność, to automatycznie auto jest odblokowywane i wystarczy pociągnąć za klamkę, to jest ok. Gdybyśmy jednak chcieli zamknąć samochód bez używania pilota przy pomocy czujnika w klamce, to można to zrobić tylko przy pomocy drzwi kierowcy, ponieważ nawet klamka drzwi pasażera z przodu nie jest w niego wyposażona.
W górnych częściach deski rozdzielczej mamy w testówce miękkie tworzywa, dobrze wyglądające. Trochę poniżej znajduje się kolejny miękki materiał, tylko bardziej takim bajeranckim, dekoracyjnym wzorku. Na drzwiach również w najwyższych sekcjach jest miękko. Tutaj mamy tutaj wstawki skórzane. Też w ten sposób wykończone są miękkie podłokietniki. Ten element trochę nie pasuje do reszty, ponieważ jest twardy i materiał zastosowany, zresztą też obecny w niższych częściach deski rozdzielczej do jego wykonania, jest przeciętny wizualnie, no ale da się z tym żyć, nie kuje to jakoś w oczy. Bardziej przeszkadza moim zdaniem tunel środkowy, który jest sporo pokryty fortepianową czernią i jest ona taka bardzo płaska, bez żadnych tam urozmaiceń praktycznie. Nie mówię już tylko nawet o utrzymaniu do, w dobrej kondycji, ale po prostu nie prezentuje się to zbyt ładnie. Za to podobają mi się wszelkie detale w postaci przycisków czy pokręteł w szczególności. Bardzo dobrze zostały wykonane, też fajnie działają. Jeśli chodzi o spasowanie, to żadnych niepożądanych dźwięków ani podczas takiego naciskania, ani podczas jazdy nie było, więc ono jest bardzo dobre. A ogólna jakość wykonania C cztery też moim zdaniem stoi na dobrym poziomie. Siedząc tu, gdzie ja aktualnie się znajduję, warto jeszcze pokazać półeczkę, która nie zastępuje klasycznego schowka, tylko jest dla niego uzupełnieniem. Jest ona dosyć płytka, ale mieści się w niej chociażby takie etui na tablet. Można sobie swój sprzęt tutaj wsadzić i później przy pomocy tego mocowania go w ten sposób zablokować i pasażer może sobie coś oglądać albo pracować, no cokolwiek chce zrobić z takim tabletem. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki całkiem niezły zapas wolnej przestrzeni. W testowanym egzemplarzu zamówiony został panoramiczny dach za trzy tysiące czterysta złotych, ale nie ogranicza on miejsca nad głową, ponieważ jego osprzęt kończy się tutaj, a w naturalnym ułożeniu głowa znajduje się tutaj. Gdy się konkretniej prostowałem, to lekko stykałem się włosami z podsufitką, ale gdy już bardziej tak naturalnie trzymałem ciało, to tego kontaktu nie było. Tunel środkowy w testowanym egzemplarzu jest w umiarkowanym stopniu wystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, mamy w niej rozkładany podłokietnik. Bagażnik C cztery ma trzysta osiemdziesiąt litrów pojemności, umiarkowanie wysoki próg załadunkowy, niezłych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. W temacie praktycznych dodatków po obu stronach mamy haczyki na różnego rodzaju torby, a pod nimi również z lewej i z prawej strony znajdują się niewielkie kieszenie. W testowanym egzemplarzu znalazła się podwójna podłoga. Pod nią mamy jeszcze płytki schowek, można tą podłogę oczywiście zdemontować. Pod tą właściwą podłogą obecny jest zestaw naprawczy oraz dodatkowy głośnik systemu audio. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie zdolności ładunkowe samochodu zwiększają się do tysiąca dwustu pięćdziesięciu litrów. Przy obecności dodatkowej półki mamy płaską wtedy podłogę.
Podsumowując, nowy Citroen C cztery przez swój wygląd na pewno nie jest propozycją dla każdego, ale jeśli przypadnie on komuś do gustu pod tym kątem, to taka osoba dostanie w tym modelu też wygodny i poprawiony względem innych samochodów francuskiego producenta sposób obsługi i adekwatny do auta tej marki poziom komfortu, co czyni z C cztery naprawdę fajną propozycję i mnie jeździło się testówką w takim odprężającym stylu bardzo dobrze. I to wszystko, co przygotowałem o C cztery. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jej test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!